Jeżeli jesteś trenerem online, publikujesz content, ale nie pozyskujesz klientów, to pewnie dlatego, że nie wiesz, jak tworzyć content, który sprzedaje. Ale spokojnie, daj mi 30 sekund, a ja pokażę Ci, jak to zmienić. Po pierwsze, zrozum, że content, który sprzedaje, wcale nie musi iść w parze z wyświetleniami i z zasięgami. Zasięgi są spoko, ale klienci są jeszcze bardziej spoko. Dwa, prawie każda Twoja treść w nagłówku czy tak zwanym hooku powinna uderzać w konkretny, specyficzny problem, wyzwanie lub wymarzony cel Twojej grupy docelowej. Na przykład, jeżeli jesteś przedsiębiorcą i nie wiesz, jak w natłoku obowiązków zadbać o swoją sprawność, to daj mi 40 sekund, a ja pokażę Ci, jak to zmienić. W ten sposób maksymalizujesz dotarcie do swojej grupy docelowej, przez co szybciej możesz stać się dla nich numerem jeden. Po trzecie, popieraj to, o czym mówisz, efektami i opiniami. Tylko w ten sposób ludzie będą patrzeć na Ciebie jak na eksperta, a nie jak na kolejnego trenera po weekendowym kursie. Tak jak ja wrzucę gdzieś tutaj teraz Jolę, która znowu pozyskała 10 klientów premium w ciągu 30 dni, żeby pokazać Ci, że nie ściemniam, tylko też coś nie coś potrafię. Po czwarte, dawaj w swoich treściach tyle wiedzy i tyle wartości, żeby każda osoba, która to obejrzy, była w stanie wdrożyć to w życie i mieć z tego efekty, nawet bez zatrudniania cię. A jeżeli ty jesteś zaangażowanym trenerem i chcesz wnieść na wyższy poziom swój biznes trenerski 10 razy szybciej, to skomentuj 10K tą rolkę, a ja odezwę się do ciebie i zobaczę, czy mogę ci pomóc.